Czy McLaren mógł wygrać Grand Prix Japonii? Tym tematem przede wszystkim zajmiemy się podczas naszego dzisiejszego spotkania. Suzuka określana jest mianem toru kierowców, obiektu, na którym to zawodnik może zrobić różnicę, obiektu, na którym zawodnik czuje ogromną frajdę, jeżeli uda mu się przejechać absolutnie świetne okrążenie. Pokazał to Max Verstappen, zdobywając pole position w niesamowitym stylu w sobotę, no i później dowożąc zwycięstwo, prowadzenie przez 53 okrążenia na całym dystansie Grand Prix Japonii w niedzielę. To jest tor kierowców, no i nie zawsze jest to tor kibiców, o czym się mogliście przekonać, oglądając w niedzielny poranek te zmagania. To był wyścig, w którym takiej czystej akcji na torze było jak na lekarstwo. Był to wyścig strategiczny, wyścig na cierpliwość, na przeczekanie, na perfekcję. Wyścig, w którym parę ciekawych wątków się pojawiło i właśnie w niektóre z tych wątków teraz się zagłębimy, na czele z tym najważniejszym pytaniem. Jak to się stało, że McLaren, mając najszybszy samochód w stawce o 1, 2, 0,3 sekundy, to już nie jest aż tak w tym momencie istotne, jak oni byli w stanie ten wyścig przegrać? Odpowiedzią oczywiście jest przede wszystkim sobota, bo tam Max Verstappen wyciągnął z kapelusza coś niebywałego, coś na jego poziomie, po prostu poziomie kierowcy, który wyrasta ponad przeciętność, wyrasta ponad nawet tych bardzo dobrych kierowców. On jest po prostu zawodnikiem wybitnym i takie momenty jak to kwalifikacyjne okrążenie na Suzuce dobitnie nas o tym przekonują. Jeśli ktoś w to jeszcze nie wierzy, to niech na spokojnie sobie zobaczy, jak to wszystko wyglądało, zobaczy, jak spisuje się samochód Red Bulla, jak jest trudny w ustawieniu, jak to auto wymaga innego toru jazdy zupełnie niż idący jak po szynach McLaren, jak Max na absolutnej krawędzi te niespełna 6 km ósemki japońskiej pokonuje. Kierowcy McLarena mieli tutaj dwie okazje, po dwa okrążenia, żeby coś z tym fantem zrobić i pojechać chociaż o te kilka setnych sekundy szybciej. Ani Oscarowi, ani Lando się ta sztuka nie udała. Lando pierwszą próbę w ogóle zepsuł, na drugiej spiął się, ale wciąż zabrakło, wciąż brakowało. No i w niedzielę po dobrym rozegraniu startu przez całą czołówkę wystarczyło pilnować tej przewagi na czele. Łatwo się mówi, wystarczyło, aby to prowadzenie dowieść do mety. Pomogła oczywiście też pogoda, te chłodniejsze temperatury w niedzielę po deszczu. Okej, guma była zmyta, więc przyczepność na troszkę innym już poziomie, natomiast sama temperatura sprawiała, że nie było problemu z przegrzewającymi się na przykład tylnymi oponami. Tutaj McLaren mógł wietrzyć jakieś szanse ewentualnie, ale Red Bull w przypadku Maxa oczywiście tam wszystko trzymało się tak jak należy. No i właśnie dochodzimy do tego, co McLaren mógł zrobić inaczej, bo niewątpliwie parę rzeczy można było zrobić inaczej. Ja tutaj nie będę głosił jakichś teorii takich chwytliwych, że Spokojnie mogli ten wyścig wygrać. Tego nie wiemy i się nie dowiemy, pozostają nam tylko spekulacje i tutaj różne teorie. Natomiast nie ulega wątpliwości, że mogli zrobić więcej, żeby swoją sytuację poprawić. Mogli zrobić więcej, żeby spróbować jakoś bardziej podgryźć Red Bulla. Tutaj dwie rzeczy w tym wyścigu, dwa elementy mam na myśli. Pierwszy z nich, ten jakby mniej oczywisty, tym drugim, czyli zamianą kolejności, to za chwilkę się zajmiemy, bo już dużo na ten temat było powiedziane, ale z mojej perspektywy ważniejszym tematem jest kwestia strategiczna. Pamiętacie tę sytuację, kiedy w okolicach 16 okrążenia poszła informacja do Lando: zjeżdżaj, żeby wyprzedzić Maxa. To był blef po prostu. Chcieli zmusić Red Bulla do błędu. Natomiast gdyby w tym momencie, albo troszkę później, albo nawet już po zjeździe Russella ściągnęli najpierw Norrisa, była szansa, żeby to podcięcie wykonać. Jeżeli jedziemy wyścig na jeden pit stop, to oczywiście mamy jedną szansę, żeby podciąć. Podciąć, czyli zjechać, uprzedzić ruch rywala, zjechać i na świeżych oponach pojechać na tyle szybko to okrążenie wyjazdowe, żeby po reakcji ze strony rywala, czyli po jego zjeździe, on już nie miał szans, żeby wrócić na tor przed nami, czyli bardzo szybkie okrążenie wyjazdowe na świeżych oponach kontra okrążenie zjazdowe już na używanym ogumieniu. I ta siła podcięcia jest na niektórych torach mniejsza, na innych większa. Tutaj akurat była tak duża, że trzeba się było liczyć z takim ryzykiem. I z jednej strony patrząc na szansę podcięcia Maxa, też McLaren patrzył na to, aby nie dać się podciąć. To jest oczywiście absolutnie oczywiste. Oczywiście oczywiste. Zjechał Russell na 19 bodajże okrążeniu i oni natychmiast zareagowali, chroniąc Oscara Piastriego przed utratą trzeciej pozycji. I tutaj dwa znaki zapytania z mojej strony. Po pierwsze, Russell był dwie pozycje za Piastrim, między nimi jeszcze było Ferrari Charlesa Leclerca. Przewaga na torze była dość spora, jeśli chodzi o same sekundy, plus George wyjechał w tłoku, tam bodajże za Gaslym i za Alonso. I McLaren zareagował, ściągając Piastriego, żeby go Russell przypadkiem nie podciął. I teraz tak, wiadomo było, kiedy zjechał Piastri, że na następnym okrążeniu zjedzie Verstappen, bo Red Bull też już nie miał wyjścia, musieli się bronić przed podcięciem w wykonaniu Piastriego. W związku z czym wiadomo było, że podcięcie w przypadku Norrisa, podcięcie Verstappena już się nie uda, bo on zjedzie na kolejnym okrążeniu. Co ciekawe, tak, zjeżdża Russell, okrążenie później zjeżdża Piastri, spokojnie wyjeżdża przed Russellem, za Olim Bearmanem parę sekund i później na kolejnym jeszcze okrążeniu zjeżdżają właśnie Verstappen, Norris, tam była walka, o tym jeszcze za moment, i Charles Leclerc z czwartej pozycji. I teraz to jest ważne, bo Charles zjechał dwa okrążenia po George'u, a mimo to utrzymał swoją pozycję. On nie został podcięty. Czyli jadący na trzeciej pozycji przed Leclerciem, Piastri, gdyby opóźnić jego pit stop o jedno okrążenie, ściągnąć najpierw Norrisa, też byłby bezpieczny. Oczywiście łatwo się mówi po wszystkim, siedząc sobie tutaj, oglądając czasy okrążeń, te wszystkie różnice, patrząc, jak to się ułożyło.
Ale jednak przy tak dużej przewadze i sekund, i pozycji, tutaj McLaren chyba się niepotrzebnie przestraszył. To samo, co zrobili na Hungaroringu. Pamiętacie, kiedy ściągnęli Norrisa, tam Ferrari było zagrożeniem i okazało się, że też niepotrzebnie później trzeba było sporo się nakombinować, żeby wrócić do ustalonego wcześniej porządku. I tutaj znowu to samo. Chcieli bronić pozycji Oscara. I teraz tak, okej, zagrożenie strony Russella było znikome, to jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, czy właśnie gramy zachowawczo i pilnujemy miejsca trzeciego dla Oscara, czy jednak robimy taką strategię, która daje nam jakiś cień szansy na to, żeby wyprzedzić lidera i wygrać ten wyścig. Oczywiście w przypadku Lando Norrisa. Można było po prostu zaryzykować, zrobić coś więcej, spróbować po prostu dać szansę chociaż sobie, żeby jakoś tego Verstappena pokonać, a McLaren tego po prostu nie zrobił. Mieli jeszcze cień szansy, bo Red Bull mechanicy tam troszeczkę pokpili sprawę w czasie pit stopu, o sekundę dłużej to wszystko trwało, też ten układ alei serwisowej tutaj sprzyjał, bo Norris oczywiście mógł wyjechać niemalże na wprost, mając Verstappena obok siebie, ale co ważne przed sobą. Przód samochodu Maxa był przed samochodem Norrisa i w normalnych warunkach, gdyby tam było na przykład stanowisko innego zespołu, z przodu staliby mechanicy, to Norris musiałby poczekać, ustąpić i wjechać za Maxa. W przeciwnym razie grozi kara za niebezpieczne wypuszczenie ze stanowiska. Także tutaj argumenty Norrisa kompletnie nie trafione. Zresztą później przyznał, jak to wyglądało, że to Max był z przodu, że Max nie ma obowiązku zostawienia miejsca. No oczywiście, po co miałbym zostawiać miejsce? Norris był za nim, w związku z czym w normalnych warunkach, gdyby układ z alei serwisowej byłby inny, to on nie ma po prostu pierwszeństwa, musi się schować i tyle. I po wszystkim. Tutaj próbował wykorzystać Lando wyjazd z alei, no ale tam była trawa i jak to się skończyło, to wiemy. Szacunek dla niego, że nie stracił kontroli nad samochodem, że w ogóle próbował czegoś takiego, żeby w jakiś sposób tego Maxa objechać, skoro zespół nie dał mu szansy, po prostu stwarzając sytuację, stworzyła się sytuacja, w której było wiadomo, kiedy zjedzie Max i jedyną szansą było ściągnięcie Norrisa okrążenie wcześniej. Teraz sytuacja z kolejnością, z tym, że Piastri był szybszy na twardych oponach w tej dalszej części wyścigu. Oczywiście był szybszy od Norrisa, natomiast mamy tutaj efekt DRS-u, mamy efekt strugi za samochodem Verstappena w sytuacji, w której Norris z tego DRS-u nie mógł skorzystać. No i mamy wreszcie takie teoretyczne wymagania, o ile trzeba być szybszym, żeby wyprzedzić na Suzuce. Sekunda i 40 na okrążeniu mniej więcej. Nie ma takiej możliwości, żeby Piastri było tyle szybsze od Verstappena. Okej, mógł być szybszy od Lando 2, 3, 4 dziesiąte na okrążeniu, zakładając równe warunki, w sensie, że obaj mają DRS lub go nie mają. Natomiast takiej delty pomiędzy McLarenem a Red Bullem po prostu nie było. A jeśli była, to tym gorzej to świadczy o kierowcach McLarena, którzy mając taką przewagę w tempie, nie uporali się z osamotnionym z przodu Verstappenem, ani strategicznie, ani pod względem czystego tempa. No tutaj nawet szefowie McLarena, Andrea Stella przyznaje, że mają wciąż najszybszy samochód, tylko znaleźli się po prostu w króliczej norze, króliczej jamie w wyścigu, a wszystko za sprawą oczywiście soboty kwalifikacji tych dwóch szans, które kierowcy McLarena mieli i obaj te szanse zmarnowali. Tu drobny błąd, tam drobny błąd, tu większy błąd i ostatecznie te tysięczne części sekundy z soboty przełożyły się na Porażkę z Maxem Verstappenem w niedzielę. Jeden punkt dzieli Maxa od Lando Norrisa. Mamy trzech różnych zwycięzców w trzech pierwszych wyścigach, także trzej różni zdobywcy pole position. Tu Fred Vasseur się obawia, że będą decydowały właśnie kwalifikacje, kto zdobędzie mistrzowski tytuł. No, na razie mu to nie grozi, żeby się do tej walki włączyć, więc niech śpi spokojnie, a na razie mamy trzy wyścigi za sobą do końca sezonu, jeszcze 21 weekendów, także tu jeszcze, jeśli chodzi o poziom akcji, myślę, sporo adrenaliny nas czeka. Po raz pierwszy od 2013 roku taka sytuacja, że mieliśmy właśnie trzech różnych zwycięzców w trzech pierwszych wyścigach, także tym się cieszmy. No i cieszmy się z tego, że McLaren ma rywala, który go potrafi pokonać. Oczywiście w tej strategii, jeśli chodzi o, wracając jeszcze do tego wątku ze ściągnięciem Norrisa, tam McLaren się obawiał, że jest na torze Oli Bearman w takim niedogodnym miejscu, ale Piastri po swoim pit stopie wyjechał kilka sekund za nim, dogonił go, błyskawicznie go wyprzedził, więc tej straty czasowej tak naprawdę dużej nie było. Oczywiście przy próbie podcięcia na tym okrążeniu wyjazdowym to jest bardzo ważne, ale tak naprawdę po tej pierwszej próbie oszukania no, mieli szansę na to, żeby jakoś to lepiej wszystko przekalkulować, znaleźć to miejsce, w które można wrzucić Norrisa na torze, tak jak zrobi to Mercedes, wpuszczając go w taką przestrzeń tam bodajże 4-sekundową, żeby po prostu tego podcięcia rzeczywiście spróbować, a nie tylko straszyć rywala, no bo wiadomo było, że gdyby się przestraszył Max i zjechał, to pomijając właśnie utknięcie za kimś, a biorąc pod uwagę tempo samochodu ze środka stawki i to, jak sobie Russell poradził z Gaslym i Alonso, to jak sobie właśnie Piastri poradził z Bearmanem, to nie było ostatecznie jakieś takie szczególnie duże zagrożenie. Także strategicznie bardzo to <laughs> ciekawie się wszystko rozegrało. Jeśli chodzi o rywali potencjalnych, oczywiście ekipa Ferrari, tutaj Charles Leclerc bardzo ładny wyścig, bardzo ładny weekend poskładał. Ciekawe komentarze ze strony Lewisa Hamiltona, jakby sugerujące, zmierzające w kierunku słynnych, nierównych bolidów po dwóch stronach garażu. Temat oczywiście doskonale nam znany z różnych innych aspektów. Jak to tutaj wygląda? Lewis powiedział dziennikarzom po wyścigu na Suzuce, że odkryto, stwierdzono, że jest element w samochodzie, w tylnej części samochodu, którego kosztuje ponad 0,1 sekundy na okrążeniu, że tutaj są pewne nierówności pomiędzy obiema stronami garażu i że ma nadzieję, że to będzie szybko rozwiązane. Nie wiem do końca oczywiście, co to jest, bardzo enigmatyczne w sumie te wypowiedzi, to może być element o innej specyfikacji, to może być element też, który Lewis chciałby mieć bardziej dopasowany do siebie na przykład. On przede wszystkim lubi auto nisko, twardo osadzone, nisko, twardo zawieszone, a po wydarzeniach z Szanghaju samochody Ferrari w Japonii zostały podniesione, żeby uniknąć znowu kompromitacji w postaci starcia deski pod podłogą i ewentualnej dyskwalifikacji. Taki samochód oczywiście prowadzi się zupełnie inaczej. Tutaj właśnie te milimetry decydują, ta tylna część samochodu bardzo czuła właśnie na zmianę wysokości, zmianę prześwitu i to mogą być jakieś rzeczy, które po prostu Lewisowi w tym zakresie nie odpowiadają, czy właśnie konfiguracja zawieszenia. Nie wiemy, wątpię, czy się dowiemy. Myślę, że czas i stoper pokażą, czy z tymi problemami udało się uporać, no ale widać takie drobne może rysy w sumie na tej współpracy.
Bo takie komentarze jakby publicznie to już jest troszkę za dużo niż się mówi w normalnych warunkach. Nie ma tych takich okrągłych zdań, że pracujemy razem, kombinujemy i tak dalej, będzie lepiej, tylko takie jakby wyraźne wskazania, że to nie do końca ten deficyt jest po stronie kierowcy, w zasadzie w ogóle nie jest po stronie kierowcy, tylko po stronie samochodu jako takiego. Niekoniecznie, to trzeba podkreślić, w zasadzie w ogóle nie w wyniku celowego działania zespołu, tylko w wyniku właśnie albo dostępności części o danej specyfikacji, albo po prostu preferencji kierowcy, jeżeli chodzi o konkretne elementy. Akurat nie ma takich, które by bardziej Lewisowi pasowały, trzeba je przygotować, zaprojektować, coś zmienić, no i trudno, trzeba czekać, aczkolwiek bardzo ciekawie rzeczywiście będzie się tutaj śledziło wypowiedzi podczas najbliższego wyścigowego weekendu, czy ta sprawa będzie tutaj miała tych słów Lewisa jakiś tutaj dalszy ciąg i jakieś szersze echo w padoku. Jak znam kolegów dziennikarzy, to na pewno temat będzie poruszany i tam i Lewisa, i Freda Vasseura będą próbowali oczywiście dociskać. No ale nawet tutaj 1/10 sekundy na okrążeniu też niewiele zmieni, jeśli chodzi o walkę Ferrari z ścisłą czołówką, w sensie z McLarenem i z Maxem Verstappenem. Podobnie oczywiście w Mercedesie. Do Mercedesa jeszcze za chwilkę przejdziemy tutaj, jeśli chodzi o tematy plusów, minusów po wyścigu w Szanghaju. Najpierw dość kuriozalna, przyznam szczerze, też interesujący temat, kara finansowa dla Carlosa Sainza, który spóźnił się na hymn z powodów zdrowotnych, miał kłopoty żołądkowe. Tutaj sędziowie po tym, jak go wezwali na przesłuchanie, także zapoznali się z zeznaniami doktora medycyny, który nawet wydał Carlosowi stosowne lekarstwo, ale mimo tego sędziowie nałożyli na Carlosa karę 20 tysięcy euro, przy czym 10 tysięcy w zawieszeniu, czyli 10 tysięcy płacimy teraz, a jeśli w ciągu kolejnych 12 miesięcy Carlos znowu zatrzaśnie się w toalecie i spóźni się na hymn, to będzie musiał kolejne 10 tysięcy też wyłożyć. To jest pokłosie tych dość kuriozalnych nowych przepisów, takich wytycznych dla sędziów, nie przepisy, tylko wytyczne w załączniku do Międzynarodowego Kodeksu Sportowego właśnie o wysokości kar za różne przewinienia. I tutaj mamy takie 5 takich rubryk. W czterech rubrykach jest kara podstawowa 10 tysięcy euro, przy czym mnożnik w Formule 1, jako że to są Mistrzostwa Świata, jest razy 4, czyli od 40 tysięcy euro zaczynamy te kary. Natomiast piąty element to jest 15 tysięcy euro i właśnie z tej kary pod ten paragraf tutaj podpadł Carlos Sainz. Jest to o tyle kuriozalne, że ta wyższa kara, wyższy pułap kary, czyli 15 tysięcy razy 4 daje 60, czyli taka jest podstawa, jakby stawka wyjściowa. Przy recydywie to jest razy 2 przy drugim wykroczeniu, przy trzecim razy 3, plus jeszcze zawieszenie, odebranie punktów, tam mnóstwo jakichś straszaków na to wszystko jest. I w tych widełkach, przy tych 15 tysiącach euro, to jest kara właśnie za Nieprzestrzeganie wytycznych instrukcji FIA, jeśli chodzi o różne role oficjalne podczas wyścigowego weekendu w ramach Mistrzostw Świata, czyli naruszenie protokołu tak jakby. No i rzeczywiście w tym orzeczeniu sędziów jest napisane, że tam obecność podczas hymnu jest oczywiście wyrazem szacunku wobec gospodarza i tak dalej, i tak dalej. No ale kurczę, no istnieje jakaś siła wyższa, no chłopa tam poskładała, brzuch go boli, to co ma wstać i się krzywić podczas odgrywania hymnu Japonii? No chyba raczej nie, chyba są sytuacje, jeżeli jeszcze są poparte zeznaniami lekarza i przepisanym lekarstwem, no naprawdę trzeba na to przymknąć oko i nawet takie okoliczności łagodzące jak zmniejszenie tej kary z 60 do 20 tysięcy i zawieszenie połowy, to też jest za mało, po prostu siła wyższa. Bardzo często to się przewija w różnych przepisach i wytycznych. Co jest ciekawe, to właśnie takie spóźnienie się na hymn albo nieobecność, to jest właśnie ta najwyższa stawka, a w tych niższych stawkach mamy takie rzeczy właśnie, o których więcej mówiono, czyli przekleństwa, wyzwiska, kwestie symboli politycznych i religijnych eksponowane bez zgody FIA, namawianie do przemocy, mowa nienawiści i takie wszystkie rzeczy, które no, tu są wycenione mniej niż to, że ktoś z powodów medycznych czuł się źle i spóźnił się na odegranie hymnu. No niestety, no to się po prostu zdarza. Kiedyś Kimi Raikkonen bardzo szczerze wypalił Martinowi Brundle'owi na polach startowych w Brazylii na pytanie, dlaczego przegapił wielką ceremonię z udziałem znanego piłkarza Pele, kiedy żegnano Michaela Schumachera po jego pierwszym zakończeniu kariery. No i Kimi tak dość dosadnie powiedział, że po prostu był w toalecie. Użył zupełnie innych słów, za które pewnie teraz dostałby karę, zawieszenie, punkty by mu odebrali, nie wiadomo co jeszcze. Także no słabo, słabo. Szkoda Carlosa też ze względów sportowych oczywiście wciąż ze swoim samochodem nie może się dogadać i ta przesiadka do Williamsa też nie jest taka różowa, jak się to mogło wcześniej wydawać. Zanim do tych plusów, minusów jeszcze króciutko przejdziemy, to kwestia pit stopów Ferrari, bo ekipa Ferrari trzeci kolejny wyścig z najlepszym czasem pit stopu 2 sekundy i 18 setnych. Najlepszy czas do tej pory w tym sezonie to były Chiny, 2 sekundy i 5 setnych i właśnie po Chinach komisarze techniczni z FIA wzięli sprawę na warsztat, wzięli pod lupę, jak to się ładnie mówi, zażądali wykonania próbnych pit stopów na ich oczach, zebrali wszystkie dane, zebrali też sprzęt, oprogramowanie od ekipy Ferrari, które właśnie pomaga w obsłudze, w sterowaniu zmianą kół. Chodzi po prostu o to, że w myśl przepisów tutaj nie może być automatyzacji czynności i automatyka nie może przewidywać zakończenia jakiejś czynności. To znaczy dokręcamy koło i mechanik musi fizycznie potwierdzić, że to koło jest dokręcone, naciskając guzik na pistolecie. Nie jest tak, że komputer na przykład sam wylicza, że po pół sekundy koło jest dokręcone i automatycznie zapalamy zielone światełko. Tak samo opuszczenie samochodu. Nie można opuścić samochodu, dopóki mechanicy od kół nie dadzą sygnału, że koło jest dokręcone. Dopiero wtedy można opuścić samochód, też idzie sygnał ręczny i dopiero wtedy zapala się światło i jest odjazd ze stanowiska. Nie jest tak, że tutaj automatycznie jest zakładane w systemie, że aha, koło dokręcone, to samochód spuszczamy i jedziemy, a nawet dajemy sygnał, zanim jeszcze samochód zostanie w pełni opuszczony. Tutaj te wszystkie opóźnienia, czy właśnie ludzkie, czy przy przekazie danych, to wszystko musi być wliczone, uwzględnione. Sędziowie i komisarze techniczni przebadali i orzekli, że tutaj żadnego kombinowania nie ma i po prostu te szybkie pit stopy to jest kwestia odpowiedniego wytrenowania, a rywale tym samym muszą zabrać się do roboty. To są takie kontrole, które są dokonywane po każdym weekendzie. Losowo jest wybierany samochód. Po raz pierwszy wybrano sprzęt przy pit stopach, a nie sam element, samą część samochodu. No i też nigdy do tej pory po tych dogłębnych inspekcjach nie okazało się, że ktoś coś tam ma nielegalnego. Także czekamy jeszcze na taką sytuację. Dobra, to jeszcze szybciutko plusy. Oczywiście Max Verstappen, to nie ulega wątpliwości, kto oglądał ten weekend, ten wie. Charles Leclerc, już wspomniałem, ta czwarta pozycja, obronił się przed Mercedesami do samego końca. Dobre kwalifikacje, to też było kluczowe i coś, co położyło też szansę George'a Russella, którego mamy w minusach z kolei, bo jednak potencjał był na coś więcej, na to powalczenie z McLarenami chociażby, a nie na to, żeby przyjechać za Leclerciem tuż przed zespołem kolegą. To też jakby w kwestii plusów, no właśnie, Andrea Kimi Antonelli, parę rekordów już pobitych, najmłodszy autor najlepszego czasu okrążenia, no i najmłodszy kierowca na prowadzeniu wyścigu. Tutaj czas się kończy, bo 3 dni zabrakło, żeby Max Verstappen ten rekord utrzymał. Utrzymał Max oczywiście najmłodszego zwycięzcę, najmłodszego zdobywcę podium chociażby, no ale Kimi ma jeszcze szansę na pole position. Tutaj 2 lata w zasadzie ponad, grubo jeszcze ma, żeby znaleźć się na czele i zdetronizować Sebastiana Vettela. Mistrzowski tytuł tam zdaje się 5 lat ma, żeby też Vettela tutaj z księgi rekordów wymazać. Także sporo, sporo jeszcze czasu przed nim. Dla Antonellego bardzo przydatny weekend i taki pokazujący, że trzeba się skupić, pracować. Nawet był taki trochę podłamany po tym nieudanym początku, po tym jak nie mógł się odnaleźć w sesjach treningowych, ale później było już coraz lepiej. No i w wyścigu bardzo wszystko dojrzale, ładnie poukładane. W pełni zasłużone kolejne punkty. No i cóż, czekamy na więcej. Na razie George jest liderem zespołu, ale taki weekend pokazuje, że tutaj długo ten stan rzeczy może się już nie utrzymać. Isack Hadjar oczywiście też pierwsze punkty w karierze, wreszcie ten potencjał Racing Bulls wykorzystany. Kolejne świetne kwalifikacje, no i w wyścigu jakby bardzo mądrze, nie wdawał się w walkę tam, gdzie wiadomo było, że się nie uda, czyli z Hamiltonem na początku i później ta 8. pozycja też dowieziona do mety bez problemu. Lawson, po którym można było się spodziewać, że będzie chciał coś udowodnić, będzie chciał coś pokazać po tej przesiadce, po tej degradacji do Racing Bulls, tym razem wyraźnie w cieniu swojego młodszego, mniej doświadczonego kolegi, także plusy dla Hadjara, minusy dla Lawsona. O tym jeszcze za moment oczywiście dwa słowa. Piąty plusik dla Oliego Bearmana. Nowa podłoga w obu samochodach założona w Haasie. Dość eksperymentalna, bo przywieźli ją na tor bez testów w tunelu aerodynamicznym. W piątek dostał ją Bearman do swojego samochodu na obie sesje, Esteban Ocon nie, no i okazało się, że to jest dobry kierunek. Trzeba iść właśnie z tą nową podłogą i okej, Oli się odnalazł świetnie, być może dzięki temu, że miał dwa treningi więcej na to, żeby z tą podłogą się zapoznać, chociaż ten drugi trening wiem, jak wyglądał, tam w sumie było bardzo mało jeżdżenia.
Natomiast Esteban był kompletnie nigdzie podczas tego weekendu i duży plus dla Bearmana, że się odnalazł, że punkt kolejny przywiózł do mety po też bardzo mądrej jeździe i dobrych kwalifikacjach. Też fajnie tam wynalazł linię jazdy, żeby trzymać się blisko tej prawej strony. Oczywiście technika pewnie z gry, jak znam życie, zaczerpnięta. W każdym razie to się sprawdzało, żeby te setne części, tysięczne części sekundy jeszcze ugryźć w kwalifikacjach. Dla niego plus, dla Estebana Ocona oczywiście minus, był kompletnie przyćmiony przez swojego młodszego kolegę. Może nie zdołał znaleźć takich ustawień, mając mniej czasu, żeby je dopasować do tej podłogi. No ale na takim torze dostać takie bęcki od młodziaka to jednak nie jest powód do dumy, także Esteban musi sobie usiąść w kąciku i parę rzeczy teraz przemyśleć. Podobnie właśnie jak Lawson, podobnie jak Russell, który tej szansy wielkiej swojej nie wykorzystał i tempa samochodu relatywnie dobrego, też kwalifikacje położone tak naprawdę, bo potencjał był wyższy. Max, jeżeli policzymy teoretyczne czasy sektorów okrążeń, Max powinien być czwarty w tych kwalifikacjach, a nie pierwszy. Z przodu dwa McLareny i właśnie George Russell też w pierwszej trójce. I później oczywiście w wyścigu miałby dużo łatwiej, w wyścigu, w którym praktycznie na twardszych mieszankach nie było degradacji. W zasadzie jeżeli dobrze ogramy start i później pit stop jedyny, no to nikt nam tutaj krzywdy nie powinien zrobić. No ale z drugiej strony znowu punkty i dla George'a, i dla Mercedesa, także nie ma tutaj co za bardzo narzekać. Lawson to już mówiliśmy, że na tle Hadjara dość blado tutaj wypadł. Okej, pokonał Yukiego w kwalifikacjach, no ale w wyścigu dość szybko za niego spadł. Carlos Sainz wciąż w cieniu Alexa Albona, który jakby nabrał wigoru, taki ostrzejszy stał się w tych chociażby radiowych rozmowach z inżynierem. Wcześniej go od tej strony nie znaliśmy. Poczuł chyba się pewniej, widząc, że Carlos tutaj przynajmniej na początku nie jest w stanie za bardzo mu zagrozić, to wciąż na jego barkach spoczywa ten ciężar liderowania Williamsowi. No minusiki oczywiście także przy McLarenie kierowcach za to, że zawalili sobotę, zespół no też, bo tak jak mówiłem tutaj w niedzielę mam wrażenie, że można było bardziej się postarać, spróbować po prostu czegoś, a nie automatycznie skazać się na to, że no nie podetniemy Maxa, no to dojedziemy za nim do mety i tak to wszystko będzie wyglądało. Także Max, szacunek, że tutaj próbuje szarpać póki może. No celują w to, żeby dowieźć do Hiszpanii, być po prostu w dystansie odpowiednim, jeśli chodzi o walkę, bo od Hiszpanii wiadomo, skrzydła się zmieniają, jeśli chodzi o elastyczność z przodu i według padokowej wiedzy to bardziej przeszkodzi McLarenowi niż Red Bullowi i będziemy mieli taki drugi początek, drugie otwarcie sezonu. Jeśli Max dalej będzie tak blisko, to może tam być jeszcze ciekawie. Na koniec tych plusów i minusów kierowca wpadający do jednej i do drugiej kategorii, Yuki Tsunoda. Z jednej strony oczekiwania były duże, nawet jeszcze przy rozpoczęciu kwalifikacji, ale później w Q2 to wszystko się położyło i był ostatnim z obozu Red Bulla szeroko pojętego w czasówce, natomiast weekend taki dość spokojny w jego wykonaniu, wyścig też bez jakichś fajerwerków ani w jedną, ani w drugą stronę, zyskał parę pozycji, przejechał 12.
Więc taki, powiedzmy, solidny początek, lepsze na pewno wrażenie niż Lawson przez te dwa poprzednie weekendy, no ale po partnerze zespołu Maxa nie oczekujemy tego, że będzie przyjeżdżał do mety na 12 pozycji, że nie będzie wchodził do Q3, że nie będzie zdobywał punktów dla zespołu, no bo na razie oczywiście wszystkie punkty na koncie Red Bulla to jest dzieło Maxa Verstappena. Tym jakby bledsze to jest zestawienie, gorzej to wypada, jeżeli kierowca numer 1 wygrywa wyścig, a kierowca numer 2 gdzieś tam się plącze i nie ma pomysłu, co z tym za bardzo zrobić. Oczywiście Bahrajn przyniesie sporo odpowiedzi, bo to jest tor, który wszyscy kierowcy i wszystkie zespoły doskonale znają. Tutaj nie powinno już być żadnych wymówek, także ten najbliższy weekend też będzie ciekawy, jeżeli chodzi właśnie o potencjał w poszczególnych zespołach. Ciekawie także będzie za kulisami oczywiście, bo ciąg dalszy tej sagi, jeśli chodzi o silniki V10 i ich ewentualny powrót. Troszkę późno się tutaj ludzie w Formule 1 obudzili, że można pójść w stronę właśnie paliwa syntetycznego i normalnych, porządnych silników. Zobaczymy, jak to wszystko się skończy. Mam wrażenie, że jeszcze nie na przyszły rok, ale w kolejnych latach być może ten wielki powrót nas czeka i wszystkie te modlitwy kibiców czekających na taki scenariusz zostaną wysłuchane. Z ciekawostek w Bahrajnie wystąpi jeszcze Ryo Hirakawa w piątkowym treningu, ale już nie w Alpine, tylko w Haasie. Świeżutka sprawa, tam wpływy Toyoty oczywiście są jasne. Początkowo wyglądało na to, że Hirakawa wolał Alpine, wietrząc, że tam będzie szansa na coś więcej niż sam kierowca testowy i rezerwowy, no ale tam się pojawił też Franco Colapinto, jest Paul Aron, Estończyk też jako ten kierowca, który pewnie będzie jeździł piątki, bo w tym roku 4 piątki trzeba oddać juniorom, po 2 na samochód, w związku z czym Hirakawa pojedzie jeszcze 4 sesje co najmniej piątkowe właśnie w Haasie. Bahrajn, Hiszpania, Meksyk i Abu Zabi, właśnie zastępując Bearmana i Ocona po 2 razy. No, Hirakawa ma już 30 na karku, jest oczywiście mistrzem świata w długim dystansie, wygrał Le Mans, także umie jeździć, natomiast jeśli chodzi o szansę na starty w Formule 1, ja osobiście tego za bardzo nie widzę, ale oczywiście tutaj Toyota ma sporo do powiedzenia w tym temacie, stąd też taki, a nie inny scenariusz. No i też trzeba po prostu, mówiąc brzydko, kogoś posadzić do samochodu na te 4 piątkowe treningi, trzeba też mieć kogoś pod ręką. Akurat Haas do tej pory oficjalnego rezerwowego kierowcy nie ma, także Ryo w tej roli się sprawdzi. No i oczywiście sporo też ciekawych informacji może przynieść, bo jeździł z Alpine, jeździł z McLarenem, też różne jednostki napędowe, na przykład był to i Mercedes, i właśnie Renault, koszmarny akurat silnik w sumie i to było widać na Suzuce. No i teraz może sporo ciekawych informacji do Haasa przynieść. Czekamy na sporo emocji, jeżeli chodzi o ten najbliższy wyścigowy weekend. Wszystko już, jeśli chodzi o to podsumowanie Japonii. Myślę, że i tak sporo ciekawych wątków tutaj udało się wyciągnąć. Liczymy na to, że w Bahrajnie akcja na torze tutaj będzie nieco większa, nieco bardziej emocjonująca, a jeśli nie, to i tak zawsze coś ciekawego się w tym wszystkim znajdzie. Widzimy się, słyszymy oczywiście na antenie Eleven Sports. Kolejny wyścig przed nami. Tempa nie zwalniamy, bo zaraz potem, no niby są święta, ale też wyścig w Arabii Saudyjskiej, także czekają nas bardzo intensywne dni Z Formułą 1, z czego ja osobiście bardzo się cieszę, Wy chyba też. Dzięki serdeczne za to spotkanie i do zobaczenia.